Cześć, z tej strony Pan Niespodziewany, witam na odcinku z gry Team Fortress dwa. Dzisiaj pogramy sobie medykiem na mapie Pier. To jest mój loadoucik. Taki standardowy, znaczy taki często używany przez medyków. Kusza krzyżowca, zwykły minigun i uberpiła, uberpiła. No to jest najlepsza, najlepszy ten. Najlepszy loadout jako, jak medyka jaki może być. Dobra, ja będę z tym żołnierzem. I to jest spy, dobra, nieważne. Urat... Próbuję uratować tego skauta i nie uratowałem. Dobra, ucieknę. Albo nie, Uber, uff. Trochę na- zamieszanie jest. Mam nadzieję, mamy trzech medyków. To jest trochę rzadkie. Dobra, tego żołnierza wspomogę. O, ja. Dawaj żołnierzu, pokonasz tego pyro. O, nieważne. Ja, ja pokonałem. Chodź tu, spaju. Dobra, nie mam aktualnie kogo leczyć, to sobie wezmę tego medyka. O, heavy. Scouta odleczę. No, taki. Okej, zobaczmy, zobaczmy jak pójdzie dalej w naszej gierce. Na razie idzie nam dobrze. O nie. Już idzie nam. Już przyszedł demo. Kusza poleciała. O nie. Zostałem sam. O mój Boże. Zostałem sam. Z dziewięćdziesiąt cztery procent Ubera. O mój Boże. Kurde, ja nie mam jak się wychylić. Nie, nie. No, a, nic nie mogę zrobić. Głupi scout. O Boże, jak nic nie mogę zrobić. Nikogo nie było, zostałem sam. No, no, no dobra. dziewięćdziesiąt cztery Ubera. Co ja miałem w takiej sytuacji robić? Pewnie się spajem? Mam nadzieję, że nie. Chodź, medyku. Trzeba być do, mieć e, głowę dookoła... Nie, wzrok dookoła głowy. Bo tutaj spaje mogą się kręcić. I trzeba puszować to.
Inżynier się ten. Jak poszedł do przodu. Ale zobaczmy, jak push. Daj inżynierku. To ten scout, który mnie zabił. A to jest B? Ty. Dawaj go! Dobrze! O, niestety. Nie, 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 nie. Kurde. Znowu ten scout przyszedł. Ham. No, szybkie, szybkie te respawny w ogóle są. Czy, czyżby to był odcinek bez, bez, bez ścin? Bez, bez montażu? Być może. O, szybkie są te spawny blue. Heavy, masz szansę, masz szansę, dajesz, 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 dajesz. Dobrze. O kurde, jak impreza. Dawaj, dawaj Heavy, na czerwono. Bij czerwony. Dobra, zniszczyłem teleport. Nie bój się. Ja cię uratuję, ja, ja, ja cię ten. Ja mam, ja mam dobrą kuszę <laughs> dzisiaj. Jeszcze masz drugiego medyka. O, i padł. No. Dobra. Puszyjmy to do końca, chodź tutaj. A. Użyłem Ubera, ale nikt nie poszedł za mną. Myślałem, że ten żołnierz będzie szedł, ale... Dobra, ja pomogę temu Heavy'emu. Kurde, jak go trochę, <laughs> jak go ratowałem, nie mogę. <laughs> Tylko szkoda, że za dużo trochę obrażeń zostało na siebie, ale to cóż. Dawaj Ubera. <laughs> Chodź. Idziemy.
Kurde, ile tu się dzieje? Trochę się nie odzywam, bo ja się trochę sk- jestem skupiony. O. Jestem trochę skupiony na tym, co... Prawie. O ty kurde. Prawie uleczyłem, prawie no. Prawie kusza prawie. Dajesz heavy. Dajesz heavy, ja cię, ja cię przy życiu zostaję. Zostawiam cię przy życiu. Musisz jeszcze żyć. O nie. O Boże, chciałem zawalić tego, tego działka, działko z inżynierem, ale... Przecież, ale nie dało rady. Ale prze, przejęliśmy, no to dobrze. Chodź tu! <laughs> Ha, ha, to było dobre. O. Ha, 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 dwa kryty. No i dobrze. Ej. Masz kanapkę? Nie, masz rodzinę teraz, ale... Nie. O, dajesz, daj, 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 daj. No. Gdzie jest ten spy? Dobra, nie ma. Mam Ubera, no to jest dobrze. No tylko nie jest tego samego heavy'ego co ja. Ile mamy heavy? Ile mamy heavy? Dlatego ja się zostałem przy życiu. Ale, o, ale dobrze, dobra. Jak ten heavy leci? Dajesz heavy, żyjesz, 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 dobrze. Ale, ale, ale się ro... ale tutaj jest ten. Jak my puszujemy znowu. Kusza. O nie, nie dało się uratować. Znaczy dało się oczywiście, ale nie pykło. O nie. Za dużo, za dużo, za dużo. Heavy, pomóż. O nie, Pyro. Py... Obróć się. Dobra, Spy jest przynajmniej.
Dajesz. Idziemy. Już prawie. Nie no, kur... Dobra. Idziemy heavy. Tutaj, tutaj <laughs> działko. Działko rozwal. Dobra, zginiesz. Myślałem, że he heavy nie zauważy tego działka pewnie. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże, jestem w pułapce. Szklana pułapka. O, przeżyłem. Nie mogę, nie wierzę. Nie wierzę, że ja to przeżyłem. Ale nie, nie zasłaniajcie kolegi, bo ja chcę go leczyć teraz. Halo? Ktoś się... O Boże. I ten scout mnie dominuje. No tak. Dobra, jak... Jakby drużyna... Niech drużyna puszuje, będzie dobrze. <laughs> Trochę... Kurde, ale <laughs> nie spodziewałem się, że taka, taki gameplay będzie. Z... A, lećmy ty. Chodź, żołnierzu. O Boże, o Boże. Jakby tego skauta zabił. To bym dominacji nie miał. O! No jak się... Powróciłem. Jako mat. Ale kryt. Nie stój w miejscu. Bo będzie jakiś spy. <laughs> Kurde, tego skauta trudno zabić. Brakuje nam drużyny, nie wiem, gdzie oni są. No. E, to jest spot fajny, ale, ale co? Tego jeszcze nie widziałem.
No. No chyba ta ścieżka nie, nie działa za bardzo. Mamy trzech medyków ponownie. No i, i kogo mam leczyć? No, problem. O Boże. Nie. Nie, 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 nie. Ja pierdzielę. Tak blisko. Kurde, nie, znowu mi się nie udało uratować chyba. Ale snipe. No, jakiś heavy by się przydał. Jakiś heavy, który by to to spuszowali. O Boże, dwa działka tutaj są. Masakra, dwa działka, to trzeba z dwoma Uberami wejść. I za nami. Ej. Dobra, jakoś, jakoś to przeżyłem. Boże, co to snajpera. Za duży damage został, ten heavy nie ma, nie wiem jak uratować. Weź, ale weź tam nie, nie, nie pchaj się tam, po co? Leć. Aha, nie dostałem asysty? A, ciekawe. A nie, bo on żyje. Aha, myślałem, myślałem, że upadł. Nie wiem, gdzie on zniknął. Ale, ale mie, mieliśmy to. Chodź tu.
No nie, będzie spierdzielał. Daj, chodź tu. No nie. Chciałem asystę dostać. No nie. Tak się nie robi. No ale... Leczymy cię, Heavy, spokojnie. A, puszujemy, puszujemy. No nie, bo doszło tu. I ten scout za, za mną, no. Zdecydowanie mój Nemesis. Dobra. Dajesz, drużyno, dajesz. Mamy to! Fajnie, że się zaspiłem, bo tutaj, bo... Mamy cię, haha. Jeden jeszcze żyje, chyba go widziałem. A ja go nie dorwałem. Dobra. Patrzę, dobra, to robię cięcie i do, do kolejnej rundy, wiadomo. Powiedziałem, przestań tańczyć, walka jest! Zrozum to. Dawaj, skaucie, robimy to. Uber, Uber Scout? Ciekawe. W sumie. Dobrze, jest w końcu! W końcu dostałem asystę. Ktoś dostał kuszą. Okej. Eee, dobra, również. Trochę się mało odzywam, bo nie wiem, <laughs> no, no bo <laughs> się skupiam na grze i takie... Taki komentarz ode mnie. Jak zwykle w ogóle się pytałem... A nie, nie pytałem się nic, nie wiem, co ja gadam. Powiem, że kurde, medykę to rzadko kto gra, ja czasami, ja też rzadko gram, ale jak się potrafi, no to medyk to jest, wiadomo, że to jest dobra postać. Gdzie ten scout? Dobra. Dajesz, Heavy. A, nikogo nie ma, to okej. No, wiedziałem, że, wiedziałem, że ten snajper go zdejmie.
Kurde tam. Żołnierzu, nie, nie rób. Dobrze, udało się. Do widzenia, spaju. O, żyje. Będzie problem. Do widzenia, spaju. Czemu on spadł? O nie. Żołnie, żołnierzu? O nie. Tak w ogóle jestem drugi jako najlepszy gracz. Jako medyk. I to, i, i to jest... I ja się czuję dumny, bo nie wiedziałem, nie, nie wierzę, że taki wynik <laughs> mogę zrobić. Jako medyk, kurde. No w sumie. Jak, jakoś to mi idzie, no nie mówię, że nie. Jak utrzymuję moich kompanów przy życiu. Dobrze mi to idzie. O, o! Dobry, dobry, dobry ten. Scout. Chyba kompetentowiec, albo się uczy. Bo robi building na tego, na kryty. Znaczy na kryty, na w ogóle. Na Ubera. Ale ja, kurde, przy życiu zostaję. Ja sobie tego Ubera zostawię na... Jak będą puszować strasznie. Trochę. Tak. Trochę tak. Dobra, pusz puszujemy! Puszuj, żołnierzu, puszuj! Nie bój się chcieć. Dobrze nam poszło. <laughs> Dobry push. Ale dobra, wygrana. Do widzenia. Do widzenia. Ja jeszcze, może wejdę jeszcze na ten, na sekret? Na tej mapie, na pier. A nie wyszło, ale tam jest sekret. Dobra. Myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Myślę, że się podobał. Był bardzo... Był bardzo taki... Medyko... To był bardzo medyczny odcinek, czyli tak powiedziałbym. I co? Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.